Dzień dobry, Anna Dąbrowska, Dom Maklerski DIF Broker. Dzisiaj 1 października. Zapraszam. Klauzula. Prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji. Każde inwestowanie związane jest z ryzykiem inwestycyjnym, dlatego zapraszam do zapoznania się z klauzulą. Mamy październik, czyli czas bardzo szybko leci. Mamy początek przed nami, jesteśmy w czwartym kwartale tego roku, ostatni kwartał. Więc też czas na podsumowanie trzeciego kwartału. I tutaj przygotowałam dla Państwa wyniki takich ETF-ów, które są jakby kluczowe. To są wszystko akcje amerykańskie. I tak, za trzeci kwartał SP500 ETF, gdzie każda akcja posiada równą wagę, jest to ETF równoważony, osiągnął wyższe wyniki niż SP500 sam w sobie. Jest to duża zmiana, bo do tej pory w tej hossie królowały, jak wszyscy wiemy, największe korporacje, to są te mega caps, siedem wspaniałych, największe korporacje technologiczne. Natomiast w tym momencie mamy sytuację bardzo fajną i jakby powinniśmy być z niej zadowoleni, jeśli uczestniczymy w hossie, ponieważ jest to znak, iż hossa rozlewa się na coraz to większe sektory. Nie tylko technologia, w hossie bierze udział coraz więcej sektorów, więc jest to bardzo pożądana sytuacja i widzimy to w wynikach właśnie za ostatnie 3 miesiące. I tak fundusz, gdzie każda akcja posiada równą wagę w danej inwestycji, osiągnęła za ostatnie 3 miesiące imponujący wynik 9,48%. Proszę zauważyć, iż miało to miejsce w czasie sezonowego słabego kwartału, bo kwartał właśnie trzeci należy sezonowo statystycznie do giełdy do słabego kwartału. To jest lipiec, sierpień, wrzesień, czyli mamy wakacje, wrzesień, który jest zmienny. Także taki wynik bardzo ładny. Później mamy ETF drobnych spółek, który tu wielokrotnie z Państwem omawiam, IWM, to jest Small Caps, to jest średnia z 2000 drobnych spółek i to tutaj mamy wynik 9,25. Sam SP500, gdzie największe korporacje posiadają największą wagę, wynik 5,75 i tutaj najsłabiej z tych ETF-ów, które przedstawiam, ETF typowo technologii QQQ, wynik 2%, czyli też zysk, ale mniejszy, dużo mniejszy. Czyli tak to wygląda. Mamy, jakby mówię, zdrową hossę. Coraz nie jest ten już taki wąski udział w hossie, który wielokrotnie był problemem. Już tego problemu nie mamy i bardzo fajnie. Przed nami początek października. Dzisiaj rozpoczynamy ostatni kwartał, dzisiaj rozpoczynamy październik. I październik jest takim miesiącem szczególnym. Link poniżej, zapraszam tutaj na bloga DIF Broker. Właśnie napisałam blog na temat giełdy i października. Czego możemy się spodziewać statystycznie? Też pewne tutaj, generalnie październik jest statystycznie miesiącem, który towarzyszy największa zmienność. Zmienność w dwie strony. Bardzo często październik jest miesiącem, kiedy kończy się rynek niedźwiedzia, kiedy kończy się bessa, kiedy kończy się korekta i daje początek do wejścia wzrosty, tak, w hossę. Natomiast bardzo często tak to wcale nie wygląda, czyli bardzo często jest zmienność. Jeśli jest zmienność, są spadki, to jest strach. I tutaj trzeba mieć bardzo wyważone emocje i dobrze być przygotowanym już na początku października, żeby dobrze do tego podejść strategicznie, inwestować w aktywa, które jakby wierzymy, wykorzystywać okazję, jeśli będziemy mieli taką daną, jeśli ta zmienność będzie właśnie w aktywach, które nas interesują, będziemy mogli zająć pozycję. Oczywiście biorąc pod uwagę, że jest to zdywersyfikowana inwestycja i gdzieś tam nie uśredniamy jakiejś spółki, która jest w trendzie spadkowym, nie? Czyli ETF-y tutaj będą bardzo fajne dla inwestycji, bo one są z natury już same w sobie są średnie. Czyli tu jesteśmy. Fed obniża stopy procentowe, czyli jesteśmy w cyklu zwiększania płynności, czyli coś bardzo pozytywnego dla rynku. Warunek, tak jak przedstawiałam to w ostatnim spotkaniu, musimy mieć kontynuację dobrych danych ekonomicznych i póki co je mamy, czyli bardzo, bardzo fajnie. Niemniej jednak zmienność i tak może być. Mamy październik, mamy wybory, mamy niestabilną sytuację geopolityczną, czyli tutaj jakby te faktory w dalszym ciągu są aktualne. To, o czym się mówi i nic dziwnego, że się mówi, to są Chiny. Chiny, przygotowuję blog, jeszcze nie mam, natomiast dziś na pewno opublikuję, także zapraszam do odwiedzenia. Pojawi się link poniżej, także gdy tylko go skończę. Chiny wprowadziły, rząd Chin wprowadził takie bezprecedensowe środki w celu stymulacji giełdy, stymulacji ekonomii, ale głównie giełdy, można powiedzieć. I bardzo są one efektywne, czyli mamy tutaj natychmiastową reakcję giełdy i uczestników giełdy. Tylko za zeszły tydzień, jeśli spojrzymy na ETF szerokiego rynku, to takiego dużych korporacji, large caps, FXI, tylko za zeszły tydzień mamy wzrost 19%. Mówimy tutaj o ETF-ie, 19% za tydzień, czyli naprawdę astronomiczny wzrost. Ale też przypomnijmy sobie, gdzie są Chiny. Chiny naprawdę są w tyle.
Od szczytu 2021 mamy spadek dla szerokiego rynku 60%. I tutaj mamy tą reakcję teraz 20% dla tego ETF-u, tak? ETF akcji technologicznych o skrócie KWEB, gdzie właśnie chińskie akcje technologiczne są w składzie tego funduszu. Od szczytu 2021 mieliśmy spadek 82%. Naprawdę to są spadki absurdalne. Natomiast też ostatni tydzień dla tego ETF-u wzrost 41%, czyli też jest hura optymizm, naprawdę środki, które zastosowały tutaj chiński rząd, są bardzo mocne, stanowcze i widzimy, iż jest natychmiastowa reakcja, także opiszę je szczegółowo dzisiaj w blogu i podam Państwu link. Także taka jest sytuacja, zupełnie odmienna. Mamy tutaj nową sytuację, jeśli chodzi o chińskie akcje. Sytuacja, jeśli chodzi z punktu widzenia analizy technicznej, widzimy odbicie średnioterminowo, krótkoterminowo. Z pewnością rynek jest przegrzany i gdzieś tam mamy wszystkie wskaźniki wykupienia są już na czerwono, natomiast wydaje się, iż są to bardzo silne działania, które mogą w dalszym ciągu mieć swoje konsekwencje. I też Chiny to generalnie rynki rozwijające się, bardzo sytuacja pomoże takim giełdom i rynkom, gdy mamy osłabienie dolara, a mamy. Fed obniża stopy, jest to niekorzystne dla dolara i widzimy, iż dolar się osłabia. Przejdźmy zatem od razu właśnie na indeks dolara, czyli taki wyraźny początek spadku dla dolara mamy początek sierpnia i w tym momencie należy się spodziewać kontynuacji tego trendu, tak? Oczywiście tutaj możemy mieć do czynienia z jakimś odbiciem, bo jesteśmy na lokalnych dołkach, natomiast biorąc pod uwagę to, mamy obniżanie stóp procentowych, dolar jest w środowisku osłabiania, więc powinien raczej kontynuować ten trend. Jeśli chodzi o dolara, to przejdźmy do metali. Metale szlachetne, złoto, wykres dzienny. To, że złoto ma wzrosty, to wszyscy wiemy. Znajduje się tutaj w takim impulsie ostatnio wzrostowym.
Tutaj pytanie na dziś, co bije te wzrosty dla złota? Za chwilkę Państwu zaprezentuję, jakie aktywo mam na myśli. Tutaj przygotowałam to w zeszłym tygodniu. Od początku sierpnia mamy wzrost mniej więcej dla złota rzędu 10%, mierząc zeszły tydzień, no i teraz mamy lekką korektę, więc to jest ten rzędu 10%. Natomiast jeśli przejdziemy na miedź, to za ten sam okres widzimy wzrost 22%, czyli złoto jakby pozostaje w tyle za miedzią, tak? Miedź. Miedź jest o tyle ciekawym surowcem, metalem dla nas, ponieważ jest to także taki swoisty wskaźnik. Jest to barometr ekonomii, tak? Czyli jeśli ceny miedzi rosną, to mamy rozwój ekonomiczny, gospodarka się rozwija i jakby jest to bardzo korzystne i vice versa. Jeśli mamy spadki ceny miedzi, to jest to raczej związane z recesją, zastojem, spowolnieniem. Mamy wzrosty i to bardzo dynamiczne. Jeśli chodzi o miedź jako taką, to jest ona też bardzo potrzebna dla źródeł energii odnawialnych. A jeśli mówimy o energii, to także musimy pamiętać sztuczną inteligencję. Zapotrzebowanie na energię dla sztucznej inteligencji jest na tyle ogromne, że ETF-y i spółki związane z wytwarzaniem energii mają ostatnio bardzo, bardzo silne wzrosty. Mówię tutaj o sektorach, zapomniałam nazwy, już sobie przypominam, użyteczności publicznej, czyli tutaj sektory i spółki, które generalnie są takie bez większych wzrostów, w tym momencie za ostatnie miesiące mają bardzo duże wzrosty właśnie z powodu zapotrzebowania na energię i, co jest tutaj dla nas najważniejsze, nic nie wskazuje na to, aby te zapotrzebowanie było mniejsze. Wręcz przeciwnie, sztuczna inteligencja tutaj jest i z nami pozostanie na najbliższą dekadę i więcej. Więc tutaj mamy taką sytuację, taką mamy ekonomię, nie cofamy się w tył do gdzieś tam jakiejś epoki przemysłowej, tylko jesteśmy coraz bardziej w chmurze, że tak powiem, więc jakby zapotrzebowanie na sztuczną inteligencję będzie coraz więcej, a tym samym na energię. Więc tutaj też miedź bardzo dobrze się w tym wpasowuje, bo jest to surowiec, którego jest ograniczona podaż, a bardzo ładnie się sprawdza właśnie w energiach odnawialnych. I także tutaj troszkę się wpisuje w ten sam scenariusz srebro. I srebro także ma podobną stopę wzrostu za tutaj od sierpnia, jest to 19%, czyli gorzej niż miedź, ale w dalszym ciągu bardzo, bardzo ładnie.
Czyli metale, był dolar, no i spójrzmy tradycyjnie krypto. Krypto, czyli Bitcoin, skupmy się tylko na Bitcoinie. Bitcoin w tym momencie poziom 63 tysiące, czyli dużo lepiej niż kilka tygodni temu. Natomiast też nie mamy rozstrzygnięcia, nie mamy nowych szczytów wszechczasów, pewnie wielu chciałoby już to zobaczyć. Natomiast też mamy poziom wsparcia utrzymany, ta konsolidacja w dalszym ciągu jest utrzymana. Obniżenie stóp procentowych jest bardzo pozytywne, jeśli chodzi o krypto, także tutaj też sytuacja jest stabilna, można tak powiedzieć, jeśli chodzi o kryptowaluty. I też ten cykl z obniżania stóp procentowych, czyli zwiększania płynności, czyli jakby ten waluta jest coraz bardziej rozcieńczana, tradycyjnie bardzo dobrze działa taki okres dla krypto, bo właśnie krypto jest jakby antidotum na ten problem walut. I co jeszcze? Dla klientów DIF Broker mamy przedłużoną promocję 110, tak naprawdę 100 akcji i 10 ETF-ów. Jest prowizja maklerska, prowizja od transakcji tylko wyłącznie $1, czy kupno, czy sprzedaż, prowizja $1. Lista tych instrumentów, link poniżej, czyli jest to 100 takich najbardziej tradowanych akcji amerykańskich. Mogą Państwo sobie dzięki tej promocji rebalansować portfel na nowe środowisko, w którym jesteśmy, bo obniżanie stóp procentowych jest to zupełnie nowy scenariusz w porównaniu z tym, z którym byliśmy przez ostatnie lata. Więc warto też i odpowiednio pozycjonować swój portfel i 10 ETF-ów także w obniżonej prowizji $1. Czyli tu jesteśmy, przed nami październik, początek października, miesiąc największej zmienności, często kojarzony także z okazjami, tak? Jeśli wiemy jakby co chcemy, tak, od giełdy, a będzie w sam raz korekta, to warto ją wykorzystać. Także na pewno dobrym pomysłem jest zasilenie konta. Zasilenie konta, aby posiadać kapitał. Jeśli ta okazja przed nami zaistnieje, zobaczymy ją, będziemy świadkiem, to będziemy mogli po prostu wcisnąć transakcję i wykorzystać okazję, która się pojawia. Z mojej strony to wszystko. Zapraszam do pozostawienia komentarzy, lajków. Życzę Państwu udanego dnia i udanych inwestycji. Do usłyszenia. Pozdrawiam.